Rozmowa Radia Index. Rozmowa Radia Index.
Minęła godzina 9:30. Tomasz Misiak, zapraszam na dzisiejszą rozmowę na 96 FM. Ostatni poniedziałek roku, a w naszym studiu pewnie po raz ostatni w tym roku pan Marek Kamiński, wiceprzewodniczący Rady Miasta, radny Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
Jaki to był rok? Takie pytanie, myślę, że banalne na sam początek, ale gdyby miał pan go w kilku słowach podsumować, ważny bardzo dla Zielonej Góry?
No, jeśli chodzi o pracę samorządu, z pewnością, bo to był ostatni <laughs> rok pracy już małego samorządu Zielonej Góry. Od przyszłego roku, za dni parę, tak, będziemy mieć wielką Zieloną Górę. A więc ten kończący się rok był tym, który doprowadził jakby do tej sytuacji, w sensie pozytywnym oczywiście jak najbardziej, czyli połączenia miasta i gminy Zielona Góra. Mieliśmy referendum przecież, były w mieście z kolei konsultacje, były podejmowane potem uchwały tych dwóch, a właściwie nawet trzech samorządów, bo także i uchwała powiatu ziemskiego, otwierające tak naprawdę tą drogę do tego historycznego jakby momentu, czyli do połączenia miasta z gminą.
Właśnie czekałem, aż pan użyje tego słowa historycznego, bo tak bez dwóch zdań mówi większość osób interesujących się tematem połączenia przede wszystkim, że to absolutnie historyczny krok na drodze rozwoju Zielonej Góry. Pewnie w tej chwili dla wielu jeszcze absolutnie niezauważalny, ale wszyscy mają nadzieję, bo na razie tylko chyba nadzieją można żyć, że z perspektywy czasu okaże się, że to było bardzo dobre rozwiązanie.
Tak, ja powiem wprost, że też gdzieś tam na łamach Łącznika Zielonogórskiego się wypowiadam, że na początku dość sceptycznie podchodziłem do tego pomysłu łączenia, bo się wydawało, no po co, skoro jeden i drugi samorząd w miarę dobrze funkcjonują, to co nam da to połączenie. Ale jednocześnie też ono pokazało chyba takie duże zaangażowanie społeczności tych lokalnych, jednej i drugiej. I to jest chyba ten jeden z większych pozytywów tej decyzji. Wyzwoliło szereg różnych ciekawych postaw. No, w samym mieście Zielona Góra one już wcześniej się jakby pojawiły w związku z uruchamianiem od 3 lat, tak, budżetu obywatelskiego, ale fakt tego połączenia miasta z gminą i te pewne perspektywy właśnie na dodanie takiego większego impulsu rozwojowego też wyzwalały kolejne jakieś tam pomysły mieszkańców. To się chyba przerzuciło na mieszkańców gminy, tej społeczności o wiele mniejszej przecież liczebnie. I w toku przecież tego właśnie kończącego się roku, kiedy Rada Miasta przeznaczała już pewne środki na tak zwany fundusz integracyjny, To przecież wiemy z tych przekazów chociażby medialnych, jak to się odbijało na postawach mieszkańców poszczególnych nawet tych społeczności wiejskich, tak można powiedzieć, nie?
Powiem szczerze, że jestem ciekawy, czy nie opadł ten duch gdzieś wśród tych wszystkich osób, które mieszkają.
Nie wiadomo, na początku jest duży entuzjazm, a potem trochę tam ta fala rewolucyjna opada.
No wiemy, że trwają konsultacje, chyba do dzisiaj trwają konsultacje w gminie dotyczące dzielnicy, sołectw i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
No i ciekaw jestem wyników tych konsultacji. Czy ludzie nadal mają ochotę partycypować w tym całym wydarzeniu, czy gdzieś to opadło?
Z pewnością mają, bo jak już raz jakby to złapie się takiego bakcyla, to kręci. To właśnie to, co wspomniałem o tym budżecie obywatelskim w Zielonej Górze, że na początku też przecież do tego wielu pewnie mieszkańców podchodziło z niedowierzaniem, jak to władza chce się z nami decyzjami dzielić, prawda? I oddawać w nasze ręce jakieś tam podejmowanie tych decyzji. A teraz się okazuje, że to przecież kolejne wcielenia budżetu pokazywały coraz większe zaangażowanie tych grup lokalnych w poszczególnych częściach miasta, a potem w samym głosowaniu, prawda?
No i są namacalne efekty tego, tak.
Te ilości wniosków oddawanych czy głosów poprzez internet, które naprawdę pokazywały, że ludzie chcą jakby decydować coś tam o tym najbliższym ich otoczeniu. Natomiast wracając do tego połączenia, też w Łączniku Zielonogórskim wyraziłem się tak, życząc jakby wytrwałości i pracowitości przyszłej Radzie już tego połączonego organizmu, że będzie to dla nich bardzo trudny okres, że pewnie przez pierwszy rok, a może całą kadencję prawie że z ratusza nie będą wychodzić, bo trzeba będzie wiele rzeczy jakby na nowo konstruować. To prawie że to przypomina pierwszą kadencję samorządu w 90 roku, kiedy też radni wtedy świeżo wybrani w tych pierwszych wolnych wyborach samorządowych, no naprawdę przez wiele, wiele miesięcy obradowali prawie że permanentnie, budując jakby to prawo lokalne, budując te stosunki zupełnie na nowo.
No powiem szczerze, że to porównanie dokładnie mi się nasunęło, że właśnie być może niektórzy radni obecnej kadencji, ci, którzy aspirują do tego, by po raz kolejny znaleźć się w Radzie, nie wszyscy zdają sobie z tego sprawę, że to będzie dużo takich rzeczy, które trzeba będzie robić absolutnie, absolutnie od nowa i czasami trochę w prowizorce działać niestety, bo wiemy, jakie są przepisy.
No z pewnością. Ciężki, dużo pracy, dużo pracy. Tak, no nawet przecież samo zapoznanie się z topografią nowego miasta, no mi Bóg, ja wielu tych zakątków tej gminy nie znam kompletnie, no raczej się zna te główne, duże miejscowości, natomiast te pozostałe to czasami się może gdzieś tam raz czy dwa przez nie przejechało samochodem i finał, prawda?
No nie zna pan, no to normalne.
Teraz radni będą musieli, nie tylko ci, którzy będą wybrani jakby z tych okręgów wiejskich, bo będzie na pewno przecież też niemała grupa wybrana, ale pozostali, no bo budżet miasta przecież to będzie budżet całego miasta, nie tylko
No niewykluczone, że przyda się kolejna komisja w ratuszu, w Radzie Miasta.
Możliwe, taka połączeniowa, która by jakby scalała te pewne pomysły.
Tak.
Ona pierwsze poddawana, to będzie jakby takie pierwsze sito pomocne z pewnością władzy wykonawczej, czyli prezydentowi. I można to jakby podpowiedzieć tutaj na antenie Radia Index, że warto byłoby zastanowić się nad komisją stałą Rady Miasta w nowej kadencji, która by się tymi problemami zajmowała. Bo będzie naprawdę, one będą wyskakiwały co chwilę, bo nie wierzę w to, że te zespoły, które teraz powstały i dobrze, że prezydent i wójt jakby w to się zaangażowali i takie zespoły wzajemne jakieś tam jednego, drugiego urzędu funkcjonują, ale nie są w stanie całości ogarnąć, po prostu będzie co chwilę coś tam wyskakiwało.
Znaczy no faktem jest,
A ludzie będą sami te problemy przynosili. Miejmy nadzieję właśnie, że to będzie też w sensie takim pozytywnym pokazywanie tych problemów, a nie tylko utyskiwanie i marudzenie, a po co my tu się łączyli, zobaczcie, ile teraz mamy problemów, nie?
no wie pan, teraz na starcie na pewno będzie trochę takich głosów, zwłaszcza wśród tych, którzy byli przeciwko połączeniu.
Na pewno, tak. No, z pewnością malkontenci będą mieli teraz pożywkę idealną, nie?
Zważywszy na to, że zmieni się niejednokrotnie miejsce załatwiania wielu spraw, trochę inaczej będą wyglądały nawet tak banalne kwestie jak rejestrowanie samochodów, wyrejestrowywanie samochodów, adresy, chociaż te adresy akurat tutaj jest wiele pytań, to banalna sprawa, tak na dobrą sprawę.
Adresy. Z tym jest, myślę, podobno tak, ale myślę, że też no, mamy te same ulice w kilku <laughs> miejscowościach. To już może być, no wystarczy, że gdzieś tam list pokrąży, a nie daj Boże, to będzie list jakiś urzędowy, który będzie zawierał jakieś tam terminy, które są istotne i ważne.
No kody pocztowe się nie zmieniają.
No i z tego powodu mogą być kłopoty i problemy i będzie to pożywka dla malkontentów.
No miejmy nadzieję, że to przejdzie płynnie. Prezydent zapowiadał, że będzie informator wyprodukowany dla mieszkańców gminy.
I dobrze, że bo tak, bo na sesji ostatnio były jakieś tam głosy krytyczne, a po co ten papier, tak dalej.
Z tego co wiem, on chyba jest kolportowany w tej chwili.
Nie, bo wydaje mi się, że trzeba wszystkie środki komunikowania uruchomić. Wszystkie, bo nie oszukujmy, przecież nie wszyscy mają internet i z niego korzystają, prawda?
No, profesor Osękowski pokazywał projekt tego, to ma być książeczka, którą tak na dobrą sprawę będzie sobie można gdzieś położyć w domu na półkę i od czasu do czasu, kiedy będzie potrzebny konkretny numer telefonu, do niej zajrzeć.
Oczywiście.
Nikt nie każe nikomu się uczyć tego na pamięć, zwłaszcza, że nie o to chodzi.
Taki przewodnik po nowej gminie to jest bardzo dobry pomysł.
A dla Platformy Obywatelskiej jaki to był rok?
No,
A właściwie cała kadencja.
zakończył się... Aha, mówimy o tutaj mieście Zielona Góra. No, klub radnych Platformy do końca prawie pozostał w tym samym składzie.
Tak.
Nawet nie wiem do końca, nie, bo kolega Kamil Kawicki chyba opuścił szeregi ostatecznie klubu radnych, ale tak w dalszym ciągu Platforma była tym największym klubem w Radzie Miasta. No myślę, że decydowaliśmy wielokrotnie gdzieś tam o takich, a nie innych rozwiązaniach tych legislacyjnych w tym prawie lokalnym, no bo mając 10, a czy potem 9 radnych, no to też i prezydent musiał się z tą siłą w jakiś sposób liczyć.
Jeśli byliśmy czasami opozycją, bo tak było, to myślę, że była to opozycja w jakiś sposób konstruktywna. Kadencję rozpoczęliśmy no od, no nie, trzeba wprost powiedzieć, zwarcia z panem prezydentem, no bo szliśmy przecież do wyboru ze swoim kandydatem, swoją kandydatką, mieliśmy inny pomysł na wizję miasta. No, potem kadencja musiała weryfikować te nasze pomysły, ale myślę także i pomysły pana prezydenta i w efekcie wyszło chyba pozytywnie.
Wiele osób mówi, że było na tyle ciekawie, że nie zawiązała się jedna formalna koalicja w Radzie, że te koalicje były doraźne. Dotyczyły konkretnych, realnych problemów. Raz udawało się Platformie współpracować w konkretnej sprawie z Prawem i Sprawiedliwością, raz z Sojuszem Lewicy Demokratycznej. Tutaj tak naprawdę liczył się interes mieszkańców i te legitymacje partyjne chyba tak jak powinno być w samorządzie. Były gdzieś tam odrzucane na dalszy plan, nie wkradało się zbyt dużo takiej wielkiej polityki podczas tej kadencji do Rady.
Ale też ona i była, i były też i spory ideologiczne, przecież ich nawet ich nie mało, ale myślę, że to jest koloryt chyba każdych samorządów, może te mniejsze, małe samorządy, tam gdzie jest zdecydowana przewaga jakby tych komitetów lokalnych, czy też to są okręgi jednomandatowe.
No też było, oczywiście.
Natomiast w dużych miastach, takich jak Zielona Góra, no siłą rzeczy i też kodeks wyborczy wymusza te proporcjonalne wybory, a więc listy. I one siłą rzeczy są też jakąś emanacją tego, co się dzieje w kraju, czyli układu politycznego, jaki panuje w Sejmie. To się przenosi do samorządu i przed tym się nie ucieknie. Po prostu nawet nie ma sensu jakby zastrzegać się, że nie będę tutaj teraz kierował się jakimiś sympatiami.
Pan wątpi w to, że ruchy, te takie nazwijmy to apolityczne, miejskie, mają szansę na to, aby mieć swoją reprezentację w ratuszu?
Miejskie, tak? No, do tej pory z trudem się przebijały, jeśli chodzi o samorząd Zielonej Góry. Czy tak.
No czasami tego progu właśnie brakowało.
Progu brakowało, albo też wynik był za słaby i ten bezlitosny system liczenia głosów D'Hondta, no, te inicjatywy po prostu <laughs> zabijał, krótko mówiąc.
Tak było ze Stowarzyszeniem Moje Miasto, którego członkowie mieli całkiem niezłe wyniki w poszczególnych okręgach, no ale ostatecznie okazał się, jak się okazało.
Tak. Tak. No ale nie przechodzili. Może coś się pojawi, ale nie sądzę, żeby to była aż taka siła wielka, żeby ona wpływała tak generalnie potem na to, co się będzie w ratuszu działo. Przykład chociażby układu w sejmiku. No jest tam dwóch radnych z tego ugrupowania Lepsze Lubuskie.
Lepsze Lubuskie Darii Matuszkiewicza, tak.
No, mając 2 na 30, no to są, mogą, nie daj Boże, będą odgrywać rolę tam paprotki, prawda?
w sali kolumnowej.
No faktem jest, że w takim składzie absolutnie na nic nie mają przełożenia, poza tym, że będą mogli od czasu do czasu zaznaczyć po prostu swoją obecność.
Mhm. Tak, tak.
Jeśli będą chcieli i potrafili wykorzystać kapitał polityczny w tym apolitycznym tworze, to być może się uda. Natomiast no, faktem jest, że nie stanowią żadnej siły.
No tutaj może właśnie pojawić się grupa radnych właśnie wywodząca się z tego okręgu dawnej gminy i to może być ten zaczyn takiej pozapolitycznej jakiejś reprezentacji w samorządzie.
Chociaż niektórzy mówią, że chrapkę na tą bardzo potężną Polskie Stronnictwo Ludowe, jakby niesione na fali sukcesu ostatnich wyborów.
Ja myślę, że każda z sił politycznych będzie chciała ugrać coś tutaj i wystawić w tych okręgach, w tych obwodach, powiedzmy, do głosowania wiejskich, kandydatów swoich z szyldami politycznymi. I Platforma też tutaj nie ma zamiaru broni składać i będzie szukała dobrych kandydatów na radnych właśnie w tych obwodach wiejskich.
No faktem jest, że jeśli brać pod uwagę to, co było mówione do tej pory, to ten okręg będzie miał tak naprawdę reprezentację pięcioosobową ostatecznie, więc nawet gdyby...
Tak, tak. No plus ta Rada Dzielnicy, myślę, że tutaj warto.
No tak, ale Rada Dzielnicy raczej ma być ciałem doradczym w zasadzie, tak? Bez jakichś kompetencji uchwałodawczych.
Zobaczymy, jakie będzie miała do końca kompetencje, bo to też jeszcze nie tak do końca zostało określone. Natomiast ja chciałbym tak na przyszłość, żeby to gremium było poważnym takim elementem funkcjonowania samorządu. Dobrze by się stało, gdyby tam weszli ludzie, którym właśnie będzie bliska zasada jednak tego połączenia, a nie daj Boże, <laughs> żeby zainicjowali jakiś ruch secesyjny oddolny.
Andrzej Bocheński parę miesięcy temu mówił, że według niego doskonałym rozwiązaniem byłoby to, żeby Rada Dzielnicy składała się na przykład z obecnych sołtysów, którzy już doskonale wiedzą, co dzieje się w tych mniejszych miejscowościach.
Pomysł wcale nie głupi, tylko
Co więcej, niektórzy podchwycili to. Takie miałem wrażenie, że na tych spotkaniach konsultacyjnych, które się odbywały w gminie właśnie, jeszcze obecnej, sołtysi mówili jak najbardziej, bierzcie nas do tej rady, my wiemy, co się dzieje w naszych miejscowościach.
tym bardziej, że oni są wybierani jednak w głosowaniu powszechnym.
Czyli mają mandat społeczny.
Tak, tak, właśnie, to nie są jacyś nominaci, prawda, tylko to są osoby z wyboru, więc myślę, że nie byłby to głupi pomysł.
A jak pan słyszał to, co wygłosił pański kolega Jacek Budziński do społu z posłem Jerzym Materną, co dotyczyło ewentualnej nielegalności funkcjonowania po 1 stycznia prezydenta Janusza Kubickiego na swoim urzędzie, to co pan sobie pomyślał? Takie kopanie dołków i szukanie dziury w całym, czy rzeczywiście coś jest na rzeczy i warto się nad tym zastanawiać?
No, z pewnością, tak jak wielokrotnie wiele osób powtarza, my przecieramy szlaki, mówię o samorządzie Zielonej Góry, bo ta sytuacja legislacyjnie nawet nie jest do końca uporządkowana.
Więc gdyby nawet gdzieś tam znalazła się jakaś wpadka legislacyjna, to wydaje mi się, że trzeba byłoby ją gdzieś odłożyć, może pod dywan to złe słowo, ale nie brać jej aż tak mocno pod uwagę, z uwagi na ten właśnie czas wyjątkowy i moment wyjątkowy dla Zielonej Góry. Czy byłby później zarzut, że skoro prezydent jest nielegalny, to jego decyzje są wszystkie nielegalne?
No to panowie podawali przykłady przede wszystkim kwestii podatkowych, które muszą być uchwalone z początkiem roku i że oto mogą się potem przedsiębiorcy pojawić, którzy będą na przykład dochodzili swoich praw i kwestionować.
Mhm. Kwestionować, tak? No do tego później rozstrzygnięcie zawsze w sądach i tu jest przynajmniej jest ten bezpiecznik, tak?
Jest sąd.
Jeżeli rzeczywiście komuś się będzie wydawało, że władza prezydenta jest tam quasi legalna, czy też wprost nielegalna, to może zawsze skorzystać z sądu i
No inna sprawa, że nikt nie zapowiada póki co podwyżek podatków, więc swoją drogą dziwnym byłoby skarżyć się na decyzję, która byłaby tożsama z obowiązującą aktualnie, tak?
które... Tak. No i założenie było też takie tej idei połączenia, że będzie się równało, ale w dół wszystko, tak? Czyli jeżeli w jednym organizmie coś było, jeśli chodzi o podatki na przykład niższe, no to w całości też będzie niższe. A więc nie sądzę, żeby tu był jakiś z tego tytułu problem. Na pewno, ale mówię, na pewno się pojawią w toku tych kilku miesięcy jeszcze do wyborów jakieś sytuacje tam sporne, ale tak jak no, skoro mamy trzecią władzę, tą niezależną sądowniczą, to wtedy tam należałoby szukać ujścia swoich jakichś tam problemów. A czy teraz podważanie legalności władzy prezydenckiej ma jakiś sens? Myślę, że to też jakaś już gra polityczna przed wyborami, to jest zrozumiałe.
No Adam Urbaniak mówił wprost, że gdyby miał wybierać spośród tych dwóch interpretacji prawnych, widzę ministerstwo i to, co przedstawili pan Materna z panem Budzińskim, to zdecydowałby się na tą wykładnię, która pojawiła się w ministerstwie, czyli ta, która twierdzi, że ciągłość władzy musi być zachowana i prezydent niejako do wyborów pozostaje na swoim urzędzie. No ale gdzie prawników dwóch, tam przynajmniej są trzy zdania, to standardowe jest działanie, więc tutaj każdy ma prawo interpretować to jak chce.
Tak, tak.
A też pan należy do tych osób, które obawiają się tej dwuwładzy, Kubicki, Urbaniak po 1 stycznia, że oto panowie usiądą zaraz na początku roku i będą uchwalali jakieś dziwaczne rzeczy tylko po to, żeby sobie uchwalić?
Znaczy, może w niektórych sytuacjach może by to była okazja, żeby coś takiego zrobić, ale znając już tyle lat mojego serdecznego kolegę Adama Urbaniaka, nie sądzę, żeby on w taki układ kiedykolwiek chciał się dać wmanewrować.
No ja sądzę, że prezydent Kubicki też raczej nie będzie kombinował tutaj z różnymi dziwnymi rzeczami, zwłaszcza że zarówno jeden, jak i drugi pan też pewnie myślą poważnie o wyborach.
No i chyba w drugą stronę podobnie. No. Oczywiście o startowaniu, o potencjalnej reelekcji, więc tutaj narażenie się na jakiś zarzut układanki między nimi dwoma, to mógłby się okazać dla nich fatalny potem w marcu.
Pan kilka miesięcy temu powiedział, że nie ma zielonego pojęcia, czy będzie chciał Po raz kolejny zasiąść przy stole w ratuszu.
I w dalszym ciągu podtrzymuję to słowo.
Nie wie pan nadal?
<laughs> Nie wiem nadal.
Ale nie wie pan, bo ma pan inne obowiązki, ma pan co robić w życiu. Myśli pan, że zrobił pan w samorządzie to, co było do zrobienia?
Obowiązki rzeczywiście, obowiązki zawodowe są duże, które w jakiś sposób, no zawsze one przeszkadzają w jakiejś tam innej działalności, ale to jest kwestia jakiegoś tam sobie poukładania, ale to na to, czy ta decyzja będzie tak lub nie, to jeszcze też inne czynniki wpływają, jakieś tam i osobiste, ale także i te związane z jakimś ugrupowaniem, którego się czuję reprezentantem, no ono też ma coś do powiedzenia, nie?
No właśnie, niejednokrotnie działacze partyjni mówią w ten sposób, jeżeli, no w cudzysłowie oczywiście, matka partia poprosi, to jestem do dyspozycji.
Ma coś do powiedzenia. Nie poprosi to chyba złe słowo, bo to nie jest kwestia proszenia.
Zaproponuję, okej.
O, może lepiej właśnie, zaproponuję, tak? Zaproponuję w Platformie Obywatelskiej kandydatów na kandydatów desygnują właśnie gremia i to te oddolne, czyli koła Platformy, one podejmują pierwszy ruch, czyli zatwierdzają listę kandydatów na kandydatów na radnych. I tam trzeba zabiegać, czy koleżanki, koledzy z koła widzą, tak, wystarczy, no to trzeba się z tym zgodzić.
Czyli rozumiem, że gdyby koleżanki i koledzy z koła powiedzieli, panie Marku,
Nie ma sensu się o tutaj szarpać.
no demokracja <laughs> zwycięży, tak?
Tak.
No chyba że ktoś ewidentnie nie chce, mówi dziękuję bardzo serdecznie, ja się już w to nie bawię.
To też jest jego prawo.
Wspomniałem wcześniej Andrzeja Bocheńskiego, on tak mówił przez długi czas, jeśli chodzi o Sejmik Województwa Lubuskiego, mówi, że przez to, że był marszałkiem przez dwie kadencje, to potem nie wyobrażał sobie siebie jako radnego na przykład w tych samych ławach, chociaż jakiś czas temu mówił, że teraz być może z wiekiem dojrzał do takiej decyzji, że już mógłby to zrobić, no ale wiadomo, że do sejmiku nie wystartował.
No.
A kto wystartuje ostatecznie w wyborach wiosną, się przekonamy. Myślę, że
Myślę, że już niedługo część ugrupowań już, tak przynajmniej PiS chyba nawet już ma gotowe listy, tak przynajmniej się chwalą koledzy.
no wypadałoby. No PiS mówi, że ma wszystko gotowe, bo mówił, że ma gotowy program, bo byli przygotowani na listopad, że wszystko jest w zasadzie.
<laughs> No. Tak, właśnie słyszałem te wypowiedzi.
Chociaż dość ciekawe było to, że z jednej strony PiS ustami radnych mówi, że wszystko jest gotowe, a z drugiej strony rozmawiałem tydzień temu czy półtora z posłem Materną i pytałem go na przykład o kandydatów w wyborach prezydenckich, to oprócz tych wymienianych wcześniej, czyli pan Barczak, pan Materna, mówi, że jest jeszcze czarny koń zawodów i być może taki się pojawi, więc niby wszystko jest ustalone, ale pewnie jeszcze nie do końca i to wszystko się pewnie będzie docierać.
Oczywiście.
Czego życzymy Zielonogórzanom na nowy rok?
No, pewnie te życzenia nie będą jakimś tam czymś wyjątkowym. Z pewnością warto, żebyśmy wszyscy dobrze w sensie zdrowotnym weszli sobie w ten nowy rok, no ale przy tej okazji zawsze się życzę spełnienia wszelkich marzeń, oczekiwań, które gdzieś tam w skrytości serca na dnie się znajdują i warto o to po prostu na to mieć nadzieję.
No i jest jeszcze taka okrągła formułka, oby był lepszy od ubiegłego, no czego sobie, państwu, panu można życzyć.
Z pewnością dla niektórych może ten nie był do końca szczęśliwy, więc z utęsknieniem czekam, kiedy się wreszcie skończy.
i czekają na ten, który będzie zdecydowanie zawsze lepszy.
Marek Kamiński, wiceprzewodniczący Rady Miasta, radny Platformy Obywatelskiej.
Jeszcze 2 dni.
Był dzisiaj gościem rozmowy na 96 FM.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Rozmowa Radia Index. Od poniedziałku do piątku o 9:30.